Cześć, dzisiaj Wam pokażę kawałek piosenki Wehikuł Czasu. Należy go zagrać w trzech akordach. Tak, C-dur, G-dur i A-moll, tylko że ten palec dajemy tu. I piosenkę gramy tak. Dwa razy. Następnie na G-dur. Potem idziemy na A-moll. Potem lecimy dwa klawisze tam, tu i robimy tak. I znowu dwa. I to właśnie jest ten kawałek piosenki. Teraz Wam go w całości zagram. To jest kawałek piosenki z Wehikuł Czasu i to jest właśnie koniec odcinka i lajkujcie, subskrybujcie i cześć.